Teraz The Canopy, poziom z niebieską żabą. Teraz tak, w trakcie speedrunu, e, chociaż pozwolę sobie najpierw pokonać tego robala, bo on mi trochę będzie przeszkadzał. Ten, ten pająk powinien mnie ścigać teraz po tej pajęczynie i w ogóle, ale mam na niego wywalone trochę. Dobra, więc z panem się pożegnaliśmy. Teraz tak. E, tutaj jest taka piękna siatka, tak? I po niej powinienem się poruszać, iść tam na górę, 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 a potem ro... Co? Dlaczego ta klatka się poruszyła, jakby ktoś nią walnął? Spooky. Dobra, tak czy siak, powinienem się poruszać po tej siatce, tak, zgarnąć te lunki i w ogóle. Tylko że ja to w sumie mam trochę w nosie, bo to zabiera trochę dużo czasu. E, teraz tak, tamta sieć jest trochę zgliczowana, bo mogę się poruszyć tak sporo poza tą sieć. Jak widzicie, teraz ewidentnie się jej nie trzymam. Tak ewidentnie. W tym momencie mogę podskoczyć, rozwalić tę klatkę, podskoczyć jeszcze raz, złapać się fioletowego lumka i przeskoczyć prosto tutaj. W przeciwnym razie inną strategią byłoby przejść jakiś fragment, złapać się tego fioletowego lumka, potem w trakcie skoku spróbować rozwalić tę klatkę, co jest trochę męczące, bo ona nie ma na sobie lokona, z tego co zauważyłem w każdym razie. I wtedy dopiero y, będzie można było iść dalej. No jak dla mnie to jest takie trochę eh, więc wymyśliłem inną strategię. Jeżeli brakuje mi lumków, to oczywiście mogę teraz zgarnąć te dwa, ale nie wydaje mi się, żeby mi brakowało lumków. Tutaj nadchodzi kolejna sztuczka. Um, w tym momencie uwalniamy Globoxa, bo Globox jest tam o, tak? I on ma tam taki przycisk. I ten przycisk nie ma na sobie lokona oczywiście, więc nie mogę w niego tak po prostu strzelić. E, więc co powinienem zrobić, to pójść tam, tam o, tam jest taka kładeczka, jeżeli widzicie. Stojąc na tej kładeczce będę już miał lokon na ten przycisk i wtedy będę mógł w niego strzelić. Problem w tym, że po pierwsze strasznie dużo czasu zajmuje dojście tam, po drugie po drodze jest pirat i pirata trzeba pokonać, bo inaczej lokon nie zadziała. Więc zamiast tego robimy swag strats i odbijamy nasze pociski w tym miejscu. W momencie, w którym usłyszycie takie zgrzytanie tych drzwi, to znaczy, że wszystko jest w porządku i że trafiliśmy w przycisk. W trakcie, kiedy Globox idzie tam, zazwyczaj ma się czas, znaczy po prostu ma się czas, żeby zgarnąć tego luma. Słyszycie pirata? Tam był, tam był tak. O, strzela mnie. Fuck you. Tak czy siak. Zgarniamy tego luma, idziemy dalej. Mamy w nosie pirata. Globox okazuje się potrafi wyczarowywać magiczne deszcze, co jest dziwne, że on z tego nie, nie skorzystał ani razu w trakcie Raymana trzy, ale dobra.
Tutaj jest kolejny trik, który jest jak dla mnie cholernie trudny i za Chiny nie potrafię go odpalić. Zasadniczo tam jest drzewo. Znaczy ten pal. To nie jest drzewo, to jest pal. Yy, jego należy rozwalić, żeby Globox mógł przejść dalej. Zobaczcie to zresztą zaraz. Teoretycznie można ten pal rozwalić już w tym momencie, ponieważ nasze pociski mają z jakiegoś dziwnego powodu, jeżeli staniemy w odpowiednim miejscu, nasze przyciski, nasze pociski mają lock-on na to drzewo. W sensie autentycznie po prostu na nie namierzają. To jest dla mnie zupełnie... To, to mi trochę niszczy umysł. Nie, nie mam zielonego pojęcia, dlaczego tak się dzieje. No, normalną drogą po prostu Globox zacznie czarować to coś. Moment, w ogóle powinienem pójść najpierw tutaj, zgarnąć tego żółtego lumka. To powinno być gdzieś w tym momencie. O, teraz widać. Widzicie? Celuję prosto na to drzewo, tak idealnie. Ale, przycisk, ale pociski po prostu nie mają wystarczająco dużo mocy i wygaszają się, zanim tam dolecą. Więc teoretycznie, też teoretycznie da się rozwalić to drzewo, tak żeby ono się przewróciło. Już z tego momentu, zaraz wam pokażę, jak to wygląda, kiedy to drzewo się przewraca. To jest trochę nudne. Więc jak widzicie, tutaj jest plaster. Dlaczego ja przez cały czas mówię na to drzewo? To się rozwala i teoretycznie Rayman też może po tym chodzić, nie tylko Globox. Więc jeżeli się rozwali to i przejdzie po tym dalej, to to zaoszczędza tak powiedzmy pewnie z pół minuty. No może nie, ale ten trik jest dla mnie po prostu absolutnie niemożliwy do wykonania. Udało mi się go zrobić tak ze dwa czy trzy razy na jakieś dziesięć milionów prób i jest to dla mnie absolutnie niemożliwe i po prostu le. Te płomienie są bardzo mocno trollowe, bo teoretycznie one tutaj po bokach nie istnieją, ale jeżeli spróbuję skoczyć w taki sposób, żeby chociaż zgarnąć tego zielonego lumka, to te płomienie mnie zabiją, bo ich hitbox jest po prostu ogromny. Au, właśnie o to, o to mi chodziło właśnie. Czekamy, aż Globox podejdzie. Spójrzcie na tą tańczącą chwałę. Tak czy jak Globox tworzy chmurę, chmura ple i walczymy z piratem. Globox oczywiście pierzcha, bo Globox się boi piratów. Zabijamy go, wracamy do Globoxa i cutscenka. Tutaj jest śmieszny glitch. Kiedy Rayman stąd wychodzi, z tego miejsca, on po prostu... Chociaż wydaje mi się, że na sześćdziesiąt cztery gdzieś tutaj jest jeszcze jeden grzybek po prostu. Taki ogrzybek, taki jak ten o. W każdym razie Rayman po prostu utyka w tym miejscu. W trakcie cutscenki, więc nie da się nim poruszyć, nie da się nic zrobić i Rayman po prostu biegnie przed siebie i utyka i jest softlock. Czyli gra teoretycznie działa, ale nic się nie da zrobić. To jest absolutnie idiotyczne. Globox dał nam upgrade do naszej pięści, który wykorzystamy teraz. E, możemy przytrzymać teraz przycisk strzału.
I zrobić coś takiego. Co zadaje trochę więcej obrażeń. Nie jakoś strasznie dużo więcej, to jest warte mniej więcej trzy pięści, ale w niektórych sytuacjach jest bardzo przydatne. Teraz tak, zabiję tego pirata i zamiast cofać się do Globoxa, wskoczę w te lasery, one mnie zabiją i ja się zrespawnuję tuż przy Globoxie, co oszczędza parę sekund. Śmieszna sprawa z tym pociskiem to to, że z tym ładowanym, to jest zwykła mechanika gry. Jeżeli po prostu go przeładujecie, to obracając lewym analogiem, teraz po prostu się obracamy w miejscu. Jeżeli chcecie się poruszać, to musicie przytrzymać lewy bumper. Bo w sensie lewy, bat, lewy, lewy bumper? Lewy bumper to się nazywa, tak, dobrze. Bo inaczej, no po prostu kiszka. Tutaj jest kolejny segment, w którym coś tam, coś tam, Globox płacze, bo piraci. Ale ja mam to gdzieś. W ogóle widzieliście ten lag, strzeliłem w tego pirata, on zareagował dopiero trzy minuty później, slowpoke. Olałem Globoxa, ponieważ jest tutaj pewna sztuczka, którą można wykonać. Po pierwsze rozwalałem te dwie skrzynki, rozwalałem tę skrzynkę. Coś to nie jest wymagane do sztuczki, ale lam, lampki zawsze się przydadzą. Lampki, lumki. Coś mi zadzwoniło, że dobrze zrobiłem. Przez te drzwi można przeskoczyć. Normalnie one się zamykają i koleś nam mówi, żebyśmy wypalali, bo tutaj jakiś koleś nas obserwuje najwyraźniej. Globox powinien tutaj podejść i zacząć płakać nad tym tym i to wtedy urośnie, ten krzak. I wtedy my się do niego schowamy i wtedy mamy kamuflaż. I możemy przejść dalej, co jest idiotyczne. I w sumie gra sama stwierdza, że to jest idiotyczne. Yy, ale można to pominąć. Jeżeli się zrobi tutaj odpowiednio precyzyjny skok, jak ten, to można przeskoczyć. To jest po prostu cudowne. Yy, I teraz Globox nam coś mówi, mimo że Globoxa tutaj nie ma. Rozwalamy tę klatkę. Wyskakuje z niej Teensy. Tego Teensiego można skipnąć, w sensie pominąć. Właśnie mi ten makaronizm. Natomiast wymaga to wyjścia poza te drzwi, tak minimalnie poza te drzwi. Inaczej się go nie da skipnąć. Jeżeli się wyjdzie poza te drzwi, to Teensy się despawnuje i portal się najzwyczajniej w świecie pojawia. Co pozwala zaoszczędzić kilka sekund na nierobieniu tańca. Ale no jak mówię, wymaga to wyjścia, więc to jest zupełnie niewarte swojej... W ogóle czy tutaj coś... Nie, dobra, myślałem, że tam, jest, tam coś jest może. No nic, w każdym razie.